Jaki jest najszybszy sposób, żeby rzucić się na słodycze? Dodanie dodatkowych treningów bez weryfikacji swojej diety. Masz czasami takie lepsze dni, w których czujesz się mega zmotywowana, czujesz, że masz więcej energii, więc stwierdzasz sobie, a dorzucę sobie dodatkowe jednostki treningowe. Ale nic nie zmieniasz w swojej diecie. Co się dzieje po 4 takich dniach? Policzmy to. Załóżmy, że jesteś na redukcji, a Twoje zapotrzebowanie przy 3 treningach w tygodniu, na których spalasz około 400 kilokalorii, wynosi 1800 kilokalorii. Następnie dokładasz 3 jednostki treningowe. Twoje spalanie wzrasta o dodatkowe 1200 kilokalorii w tygodniu. A Twoje dzienne zapotrzebowanie, pomimo tego, że jesteś na redukcji, wzrasta do około 2000 kilokalorii dziennie. A Ty dalej nic nie zmieniasz w diecie. Twój deficyt z 200 kilokalorii pogłębia się do 400 kilokalorii dziennie. Po 3 dniach takiej zabawy dostarczasz o 1200 kilokalorii mniej, a po tygodniu o 2800 kilokalorii mniej. Twój deficyt pogłębia się tak szybko i jest tak duży, że Twój organizm w końcu tego nie wytrzyma. Będzie żądny dodatkowych kalorii i to szybkich kalorii. Jak zdobyć szybkie kalorie? Właśnie z cukrów prostych. Dlatego tak ciężko jest się oprzeć słodyczkom po takich 3 dniach, jeśli nie masz kontroli nad swoim deficytem kalorycznym. A o trenerskim podejściu do tego tematu będziemy mówić więcej w wyzwaniu Burn It Restart, który startuje już 2 stycznia w moje 40. urodziny. Dołącz do niego zupełnie bezpłatnie, skomentuj wyzwanie 2026, aby dostać link do zapisu.